17:34 na radiowym zegarze i po raz ostatni w tym roku spotykamy się z podróżnikami. Cykl Klub Podróżnicze Inspiracje robi sobie przerwę świąteczno-noworoczną, ale jeszcze dziś będzie okazja, żeby trochę o różnych zakątkach świata posłuchać. Moimi gośćmi są Ada Szymaniak i Natalia Gomolińska. Cześć!
Cześć, dzień dobry.
I od Ady zaczniemy, bo Ada jest bohaterką dzisiejszego spotkania w Chilli Barze. Ada, która zwiedzała Stany Zjednoczone taką chyba dosyć popularną ostatnią metodą, czyli trochę popracuje, a resztę czasu poświęcę na zwiedzanie. Czy to faktycznie się sprawdza jako pomysł na zaplanowanie sobie wakacji?
Dokładnie tak. Wyjechałam za pośrednictwem agencji Camp Leaders, dla której mam teraz przyjemność pracować jako ambasador regionalny w Poznaniu. Rzeczywiście programy zyskają teraz na popularności i są fajną taką trampoliną dla studentów, którzy mogą sobie wyjechać, trochę pracować, niezbyt ciężko, a później wykorzystać czas na zwiedzanie. Także rzeczywiście opcja dla studentów bajeczna, że tak powiem, na wakacje.
I mi się wydaje, że przez tę bajeczność właśnie niektórym studentom trudno jest uwierzyć w to, że naprawdę będą mieli czas na to, żeby zwiedzić kraj. Tobie się udało w ile miejsc pojechać?
Udało mi się bardzo intensywnie podróżować przez 3 tygodnie i rzeczywiście myślę, że przejechałam przez 20 stanów tak swobodnie licząc na pewno. Może nie w każdym zatrzymywałam się na dłużej, ale gdzieś tam moja stopa na pewno postanęła. Więc myślę 20 stanów, 30 dni, powiedzmy niecałe. Można powiedzieć, że spora podróż dookoła Stanów, mam takie kółeczko po wszystkich, także rzeczywiście udało się intensywnie pozwiedzać i dużo miejsc zobaczyć.
A od strony technicznej to jest tak, że pieniądze, które zarobimy podczas tego okresu poświęconego na pracę, wystarczą nam potem na takie zwiedzanie?
To zależy od tego, jak rozplanujemy swoje finanse. Ja akurat podróżowałam nocując na couchsurfingu. Nie wiem, czy tutaj wszyscy są zaznajomieni z tą opcją, ale nie płaciłam ani dolara za zakwaterowanie. W związku z tym dużo udało mi się zaoszczędzić. Jeżeli rozsądnie planujemy te finanse, to spokojnie te 2 tygodnie, maksymalnie 3, myślę, że nie więcej, za sumę, którą zarobimy, jesteśmy w stanie przeżyć na spokojnie i bawić się przednio.
I taka amerykańska przygoda ciebie też spotkała. Ja się doczytałam, że wystąpiłaś w jakimś teledysku.
Tak. Miałam przygodę w Orlando, niedaleko Miami, gdzie przebywałam po prostu kilka godzin, miałam przerwę przesiadką pomiędzy autobusami i siedząc sobie w parku spotkałam pana, który akurat nagrywał teledysk, jakiś cover piosenki akurat Justina Biebera, więc nastolatki mogły się ucieszyć. No i udało mi się zagrać, no, rolę życia to były całe 3 sekundy, no ale przygoda była fajna.
To taka typowa dla Ameryki, <laughs> prawda?
Dokładnie.
Od zera do gwiazdy teledysku. Nawet jeżeli to tylko 30 sekund miało być.
O, żeby to było 30 sekund, to były 3 sekundy, więc.
Na początek, wiesz, nigdy nie wiesz, kto cię dostrzeże przez ten czas, prawda?
Zawsze coś. <laughs> Jasne.
Autobusami podróżowałaś. Powiedz, czy to jest taka forma transportu, która sprawdza się w Stanach Zjednoczonych? Można polegać na autobusach, bo jak ja sobie myślę autobus i przypomnę sobie PKS-y nasze polskie, to niekoniecznie bym chciała w ten sposób jeździć.
No wiadomo, że najbardziej komfortową opcją są samoloty, bo to są rzeczywiście duże dystanse, natomiast no, my stawiałyśmy mimo wszystko na finanse, więc jest coś takiego jak Megabus, taki odpowiednik naszego polskiego busa, gdzie można złapać bilety za dolara, za dwa, za trzy, więc to są rzeczywiście bardzo niskie koszta. No fakt, że to są długie trasy, bo to 18 godzin na przykład pomiędzy Chicago a Nowym Jorkiem, więc to się wydaje no, podróż no, strasznie długa i męcząca. Natomiast przy okazji też można jakieś przygody złapać i przeżyć, także myślę, że polecam. Studentom, którzy nie boją się wyzwań i są w stanie przetrwać w pozycji siedzącej 18 godzin, jak najbardziej do zrobienia.
Jakieś takie żelazne punkty każdej wycieczki po Stanach Zjednoczonych udało ci się zaliczyć?
Myślę, że mogę swobodnie, z czystym sercem odhaczyć wszystkie najważniejsze punkty na takim trasie American Dream typowym <laughs> dla studenta. Udało mi się być w Nowym Jorku, w Chicago, w Waszyngtonie, w Miami, w Las Vegas, w San Francisco, gdzieś tam w Los Angeles, także myślę, że te podstawowe wszystkie miejsca udało mi się rzeczywiście zobaczyć. O czym opowiem dzisiaj w Chilli Bar.
No właśnie, tyle przygód, tyle miejsc, na pewno będzie o czym opowiadać i będą zdjęcia ciekawe towarzyszyły temu właśnie wydarzeniu. A skoro już wracamy do spotkań z cyklu Klub Podróżnicze Inspiracje, to ostatnie spotkanie, Natalia, będzie wyjątkowe.
Tak, będzie wyjątkowe. Po pierwsze będzie to jubileuszowe 10. spotkanie, chociaż zaczęliśmy w październiku, a dodatkowo, tak jak mówiłaś, ostatnie w tym roku, przed tą przerwą świąteczno-noworoczną. W czasie tego spotkania właśnie z tego względu będziemy wymieniać się upominkami. Także każdego, kto jeszcze zmierza w stronę Chilli Baru, prosimy o zabranie ze sobą jakiegoś drobnego prezentu. Tak naprawdę może być to coś wykonanego ręcznie, jakaś pamiątka z podróży i w obecności świętego Mikołaja, który dzisiaj nas odwiedzi, tymi właśnie upominkami się wymienimy i myślę, że właśnie w taki sympatyczny sposób zakończymy ten rok tutaj, jeżeli chodzi o Klub Podróżnicze Inspiracje.
To trochę tak jak w podstawówce się robiło, prawda? Mikołajki klasowe, losowanie, trzeba było potem się wymieniać karteczką, jak się wylosowało kogoś, kogo się nie lubi.
Tak, myślę, że to na tej zasadzie właśnie zrobimy, ale myślę, że to dostarczy wszystkim dużo zabawy, dużo radości. I też o to chodzi w klubie, żebyśmy się między sobą integrowali, zapoznawali, także myślę, że będzie to jak najlepsza forma ku temu.
Kolejne spotkania w przyszłym roku także się szykują. Coś już możesz zdradzić.
Tak, myślę, że jednym z takich najbardziej niezwykłych miejsc, które w przyszłym roku odwiedzimy razem z jednym z naszych prelegentów, będzie Antarktyka.
O proszę.
Czyli tutaj troszeczkę takie mroźne klimaty nam się pojawią, ale nie zabraknie też słońca. Będzie zarówno Afryka, Filipiny, I planujemy też zrobić spotkania pod tytułem Podróż w czasie i na takie spotkania zaprosimy znawców historii, także myślę, że to też będzie ciekawym, nowym tutaj doświadczeniem i nową inicjatywą w ramach klubu.
A podczas takiego spotkania albo ewentualnie po spotkaniu będzie można się na chwilę przenieść w tym czasie w omawiane epoki?
I myślę, że w czasie trwania spotkania jak najbardziej taka podróż w czasie nastąpi.
Tylko żebyśmy zdążyli potem wrócić jeszcze do domu, prawda, przed rozpoczęciem się kolejnego dnia. O to też mam nadzieję zadbacie.
O wszystko zadbamy, tak.
Koniec roku i ostatnie takie spotkanie sprzyja też temu, żeby trochę sobie podsumować, co się w klubie Podróżnicze Inspiracje przez ten rok wydarzyło. Udało się uzbierać widownię?
Tak, widownia jest naprawdę coraz liczniejsza. Na ostatnim spotkaniu było nas około 40 osób, także cały czas zachęcamy nowe osoby do przychodzenia, bo tak jak mówię, to grono się powiększa. Przychodzą bardzo sympatyczne osoby, jest taka otwarta atmosfera, wręcz rodzinna, także można spokojnie ze sobą porozmawiać, nawiązać nowe znajomości, także jak najbardziej każdy jest mile widziany.
Zaplanować można też wspólną podróż. 40 osób to już taki mały samolot.
Tak, <laughs> tak, jak najbardziej. Do mnie też już tutaj dochodzą słuchy, że osoby są zainteresowane właśnie wspólnymi wyjazdami, także jak najbardziej.
I kto wie, gdzie to wszystko się skończy. Może już nie na olsztyńskiej Starówce, ale w innych zakątkach świata.
Być może.
Zachęcamy do wzięcia udziału w tym dzisiejszym, ostatnim w tym roku spotkaniu z cyklu Klub Podróżnicze Inspiracje, czyli bar dziś godzina która? 19, tak?
19. Tradycyjnie.
Ada Szymaniak i Natalia Gomolińska były moimi gośćmi. To już Wam dziękuję w takim razie i wesołych świąt od razu.
Dziękujemy bardzo. Wzajemnie.
Nawzajem. Wszystkim wesołych świąt życzymy.